Cześć, witajcie. Dzisiaj test żyrafy Scheppach, model D S dziewięćset trzydzieści oraz odkurzacz Scheppach model A S P trzydzieści plus. Tutaj mam taką niewielką poprawkę. Szlifujemy. Papier mam założony oryginalny, tak jak producent dał w zestawie, sto osiemdziesiąt. Zapraszam do oglądania. Wszystko jest elegancko wyszlifowane. Tak nadmienię tylko, że odkurzacz i szlifierka marki Scheppach są to produkty dla hobbystów, majsterkowiczów. Także zachęcam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentujcie, czy macie jakieś narzędzia marki Scheppach, używacie, czy jesteście zadowoleni. Chciałbym poznać Waszą opinię. Pozdrawiam, życzę miłego dnia.